Zanim przejdziemy do utworzenia pierwszej maszyny wirtualnej, spójrzmy jeszcze na ustawienia tego menedżera. Przechodzimy do nich, klikając na Preferences. I ja teraz nie będę omawiał oczywiście wszystkich tych ustawień, lecz tylko kilka według mnie najważniejszych. Przede wszystkim tutaj w sekcji General możemy ustawić standardowy folder, w którym będą zapisywane nasze maszyny wirtualne. W tym momencie jest to ustawione na folder, jak widać, Users Tutoria VirtualBox V Ms. Ja to tutaj tak pozostawię, ale można to oczywiście dowolnie zmienić, ustawiając na przykład folder na jakimś innym dysku. Następnie Input. Tutaj mamy tak zwany host key, czyli klawisz hosta, klawisz gospodarza, który czasami przydaje się do pewnych czynności. Jeżeli na przykład nasza maszyna wirtualna przechwyci myszkę, czyli będziemy poruszali myszką w obrębie takiej maszyny wirtualnej, a nie mamy jeszcze zainstalowanych dodatków, to myszka będzie poruszała się tylko i wyłącznie w obrębie tej maszyny. Żeby ją z tej maszyny zwolnić, naciskamy właśnie host key. W moim przypadku jest to prawy control. Standardowo będzie tu pewnie zdefiniowany jakiś inny klawisz, ale ponieważ ja już mój wcześniej zmieniałem, pojawia się tutaj właśnie ten prawy control. Zmiana jego jest bardzo prosta. Klikamy sobie w tym miejscu i teraz naciskamy dowolny klawisz, na przykład prawy shift. I w tym momencie będzie to już odpowiednio zmienione. Ja nacisnę jednak prawy control, zostawię to w ten sposób i przejdźmy do następnego ustawienia, Update. Tu ustawiamy, jak często VirtualBox ma szukać nowych wersji. W moim przypadku są one poszukiwane raz na tydzień i szukane są tylko wersje stabilne. Ostatnie ustawienie, language, czyli język. No tutaj niestety nie znajdziemy w tym momencie jeszcze języka polskiego, być może pojawi on się w przyszłych wersjach. Dlatego w tym przypadku pozostawiamy to na angielskim i zatwierdzamy. Reszta ustawień nas w tym momencie nie interesuje. Teraz możemy przejść już do utworzenia nowej maszyny wirtualnej. Klikamy oczywiście na New i w pierwszym kroku nadajemy nazwę naszej maszynie wirtualnej. Możemy ją oczywiście nazwać dowolnie. Ja nazywam moje maszyny wirtualne od systemów, które w nich działają. A więc jeżeli chcę zainstalować Windows X P, to wpisuję tutaj na przykład Windows X P w ten sposób. Następnie wybieramy typ naszej maszyny. Spójrzmy. Możemy wybrać Windowsa, Linuxa i tak dalej. Ja wybiorę Windowsa i konkretną wersję. W moim przypadku będzie to właśnie X P. Spójrzmy, tutaj możemy instalować również najnowsze wersje, więc Windows osiem, czy też bardzo stare, takie jak Windows trzy jeden. Klikamy na Next i teraz ustawiamy, jaką ilością pamięci ma dysponować ta nasza maszyna wirtualna. sto dziewięćdziesiąt dwa megabajty to jest troszkę mało. Ja ustawię tu pięćset dwanaście, ale oczywiście nie jest to ustawienie ostateczne. W przyszłości będziemy mogli je bez problemu zmienić.
Następnie musimy utworzyć dysk twardy. Jest to oczywiście dysk wirtualny, czyli po prostu plik, który będzie zapisany w naszym systemie. Możemy tutaj utworzyć nowy dysk wirtualny, albo w przyszłości, jeżeli będziemy już jakiś mieli, to możemy skorzystać z istniejącego dysku wirtualnego, czy też trzecia opcja to nie dodawanie żadnego dysku. My oczywiście będziemy chcieli mieć dysk, ponieważ będziemy chcieli na nim zainstalować nasz system. Jak widać, rekomendowana wielkość to dziesięć gigabajtów. My go teraz utworzymy. Tutaj jako typ wybieramy po prostu ten standardowy pierwszy typ. Klikamy dalej. To ustawienie zostawiamy również w ten sposób. I teraz nadajemy nazwę temu plikowi. Będzie on umieszczony w tym samym folderze, w którym znajduje się plik naszej maszyny wirtualnej, co jak pamiętamy możemy sobie ustawić w preferencjach menedżera. Następnie tutaj możemy dopasować sobie jeszcze wielkość tego dysku. Ja powiedzmy ustawię ją na równo osiem gigabajtów i w tym momencie tworzymy ten dysk i maszyna została również utworzona. Jak widać, pojawiła ona nam się w tym miejscu, jest teraz wyłączona i w następnym kroku ją uruchomimy i zainstalujemy na niej system. Zaznaczając taką maszynę wirtualną i klikając na ustawienia, przechodzimy właśnie do jej ustawień. Jak widzimy, tu mamy jej nazwę, określony typ systemu i wersję. Tutaj możemy również dodać na przykład kolejny dysk, jeżeli chcemy. Najlepiej oczywiście jeszcze przed instalacją systemu. Wystarczy kliknąć w tym miejscu i utworzyć na przykład nowy dysk twardy. Tutaj procedura jest praktycznie ta sama. Najpierw wybieramy typ dysku, następnie jego wielkość. Ja ustawię go na przykład na dwa gigabajty. Tu jeszcze możemy zmienić jego nazwę, na przykład drugi dysk w ten sposób i tworzymy. I jak widać, nasz system ma teraz dwa dyski, które będą również widoczne w systemie po jego instalacji. Zatwierdzamy i w następnym kroku właśnie przejdziemy do zainstalowania systemu.